1 marca wyremontowany oddział chirurgii Szpitala Kolskiego dzięki wsparciu Spółki Państwowej Kutnowskiej Hodowli Buraka Cukrowego wzbogacił się o 15 nowoczesnych szpitalnych łóżek o łącznej wartości 105 tysięcy złotych. Prezes spółki Grzegorz Fiałkowski przekazał darowiznę na ręce dyrektora Kolskiego Szpitala Iwony Wiśniewskiej w obecności posła na Sejm Leszka Galemby, starosty kolskiego Roberta Kropidowskiego, wicestarosty Sylwestra Chęcińskiego, sekretarza powiatu Artura Szafrańskiego, ordynatora Andrzeja Kręgla, pielęgniarki oddziałowej Grażyny Szymczak oraz radnego powiatowego Mariusza Kozajdy. Na początku miesiąca marca radni powiatu kolskiego odbyli wizytę gospodarską w kolskim szpitalu. Szczególnej uwadze poświęcili nowo wyremontowany oddział chirurgii. 11 marca starosta kolski Robert Kropidłowski odwiedził nowego wojewodę wielkopolskiego Michała Zielińskiego. Podczas wizyty pan starosta zapoznał pana wojewodę z inwestycjami, jakie realizuje obecnie nasz powiat, oraz przedstawił plany budowy północnej obwodnicy miasta Koła. 16 marca w siedzibie Starostwa Powiatowego w Kole odbyło się pierwsze posiedzenie nowej Powiatowej Rady Rynku Pracy w Kole. Tym razem nowo powołani członkowie zostali wybrani na kadencję 2021-2025. W skład Powiatowej Rady Rynku Pracy wchodzą osoby powoływane przez starostę kolskiego, pośród działających na terenie powiatu terenowych struktur każdej organizacji związkowej i organizacji pracodawców, reprezentowanych w rozumieniu ustawy o Radzie Dialogu Społecznego, społeczno-zawodowych organizacji rolników, w tym związków zawodowych rolników indywidualnych i izb rolniczych oraz organizacji pozarządowych zajmujących się statutowo problematyką rynku pracy. Przewodniczącym Rady został Robert André. 19 marca wojewoda wielkopolski Michał Zieliński wręczył staroście kolskiemu okolicznościowy czek dla kolskich domów pomocy społecznej o wartości 101 976 zł i 30 groszy. Środki pochodzą z Funduszu Przeciwdziałania COVID-19 na 2021 rok. 25 marca odbyła się sesja Rady Powiatu Kolskiego. Z uwagi na trwającą pandemię radni spotkali się w trybie online. Rada zapoznała się ze sprawozdaniem z działalności Powiatowego Rzecznika Konsumentów w Kole, Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Kole oraz sprawozdanie z efektów pracy organizatora rodziny pieczy zastępczej za rok 2020. Podjęto uchwały w sprawie ustalenia wysokości środków finansowych Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przypadających na realizację określonych zadań z zakresu rehabilitacji zawodowej i społecznej osób niepełnosprawnych w powiecie kolskim w 2021 roku. W sprawie wyrażenia zgody na nabycie nieruchomości na rzecz powiatu kolskiego. W sprawie udzielenia pomocy finansowej w roku 2021 Gminie Miejskiej Koło na realizację zadań z dziedziny upowszechniania dóbr kultury wykonywanego przez Muzeum Technik Ceramicznych w Kole. Wprowadzono również zmiany budżetowe.
31 marca ogłoszone zostały wyniki kolejnego naboru w ramach Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Powiat kolski w ramach tego programu otrzymał 3 miliony 400 tysięcy złotych. Dzięki wsparciu powiat kolski będzie mógł realizować następujące inwestycje: przebudowę parkingu i placu z zagospodarowaniem terenu zielonego przed budynkiem Starostwa Powiatowego w Kole. Kwota dofinansowania inwestycji to 2 miliony złotych. Zakup specjalistycznego sprzętu oraz wyposażenia sal dla kolskiego szpitala. Kwota dofinansowania 900 tysięcy złotych. Zakup ambulansu typu C wraz ze sprzętem i wyposażeniem medycznym na potrzeby zespołu ratownictwa szpitala w Kole. Kwota dofinansowania inwestycji 500 tysięcy złotych.